To, czego obawialiśmy się ponad rok temu z okładem, podpisując umowę ze słowackim inwestorem na Wesołe Miasteczko, no dzisiaj te obawy znikają. Naprawdę wszystko to, na co żeśmy się umawiali, się dzieje. No a co najważniejsze, Wesołe Miasteczko zmienia się i to zmienia się w szybkim tempie i zmienia się na lepsze. I o to w tym wszystkim chodzi. Widać tutaj twarze uśmiechniętych dzieci, no a po to są Wesołe Miasteczka, żeby tych twarzy było właśnie jak najwięcej. Najważniejsze, największe inwestycje e, przed nami. Przyszły rok i dwa tysiące osiemnasty to będą te rzeczy, e, jak już takie topowe, bym powiedział, w Europie, urządzenia, rollercoastery, e, no ale to są tajemnice inwestora. Dzisiaj odkrywa przed nami, jak mogą wyglądać już fragmenty, duże fragmenty Wesołego Miasteczka są zmienione, są przyjazne, wyglądają już naprawdę tak, jakbyśmy sobie tego wszyscy życzyli.
No, udało się nam się w tym roku pierwsze zmiany przeprowadzić. Taką największą zmianą jest Diamond River, które jest tak jedno z tych większych urządzeń z całą strefą, gdzie już to wygląda tak, jak powinno wyglądać Wesołe Miasteczko w przyszłości. Oprócz tego zrobiliśmy w strefie wejścia sześciu urządzeń i e, z drugiej strony strefy wejścia następne cztery, które są już z, z nową tematyzacją o, i, i uruchomiliśmy punkty gastronomiczne. W następnym sezonie będą dwie główne rzeczy. Oczywiście będzie to ten roller coaster, który będzie jednym z największych rollercoasterów w tej części Europy i wierzę, że to będzie taki symbol zmiany tego wesołego miasteczka, bo to będzie, to będziecie widzieli na, na wewnątrz w parku, że ta budowa zajmuje nawet jedną czwartą, jedną czwartą parku. To jest taka główna atrakcja. O, oczywiście będą zmiany, cała strefa wejścia już będzie odnowiona i dwie strefy, bo mamy podzielony park na pięć stref, dwie, dwie strefy powinny być jakby zrobione już na całość.
Zgodziłem się wspomóc i przejąć patronat nad strefą Mountains, Magical Mountains. Dlatego, że tu powstaje inwestycja, w której jakby częściowo biorę udział, dostarczając wody do Diamond River z podziemnej kopalni, który, wody, która obmywa y, diamenty, kopalni diamentów na dole. Dlatego po prostu tutaj jestem.